Witam serdecznie. Zapraszam tutaj wszystkich na konsultacje, które będą się odbywać od 8 sierpnia, prawdopodobnie do 10 sierpnia albo nawet 11 w Krakowie. Koniecznie proszę się zapoznać z filmem, który będzie podlinkowany w opisie tego materiału. Ja tutaj udostępnię właśnie nagranie, które zrobiłem w tym temacie, także gorąco zapraszam wszystkich do tego, żeby się kontaktować w tej sprawie i pisać maile na adres mailowy, który będzie podany pod tym materiałem. Byliśmy już we Wrocławiu, w Poznaniu, było ogromne zainteresowanie, także czas tutaj na Kraków, żeby trochę uwagi poświęcić Krakowowi. Także zapraszam, zdrawiam i puszczam materiał. Raz. Robię tutaj próbę, także mam nadzieję, że będzie to przebiegało wszystko sprawnie. Chciałem tutaj powiedzieć, że z Mariuszem będziemy działać w temacie odbudowy organizmu naturalnymi metodami. Nic nas nie zatrzyma. Ostatnio po materiale na temat pana O dostałem blokadę na kanale Materiały Wrażliwe, jak i na kanale NWK, kanał oficjalny, także nie mogę tam nagrywać. Chciałem powiedzieć tak, dzisiejszego dnia udajemy się na Ślężę razem z Atlanem i grupą ludzi z Dąbrowy, dlatego też dotyczy to troszeczkę Dąbrowy, dlatego też może, że jest to nagrywane na tym kanale, nie jest pozbawione sensu, więc jedziemy na Ślężę, za chwilę zapinam wrotki i jadę. Także będziemy na Ślęży o godzinie 18, między 18 a 20. Później do Jeleniej Góry się udaję, już sam, gdzie jestem umówiony z Mariuszem i będziemy do Andrzeja Sąsiadka się udawać na konsultacje, które będą trwały do niedzieli na takie powiedzmy rozmowy, więc do niedzieli będziemy w Jeleniej Górze. I później mamy czas wolny i zastanawialiśmy się, gdzie jechać, żeby właśnie na temat tego preparatu się wypowiedzieć, udzielić informacji. I ja teraz wpadłem na pewien pomysł, więc powiem, gdzie one będą właśnie się odbywały, czyli to będzie między... Ja zmienię potem tytuły oczywiście, bo teraz tak mi popłynęło, tak? Popłynęło mi, że właśnie temat ogarnę. Czyli tak, od 8 sierpnia będziemy, myślę, że w Krakowie tych konsultacji tutaj udzielać. Będzie podlinkowany też materiał odnośnie mój pierwszy materiał odnośnie tego tematu, żeby każdy się orientował, o co chodzi. Proszę w temacie, jeżeli ktoś jest z Krakowa albo chciałby do Krakowa przyjechać i dowiedzieć się czegoś na temat odbudowy organizmu, wychodzenia z ciężkich chorób, że tak powiem, za pomocą naturalnych możliwości naszego organizmu, to będzie podany mail, gdzie proszę pisać miasto, z którego dana istota się wywodzi, województwo, bo nie wiemy na temat wszystkich miast, z jakich województw one są, jakiś może opis, prawda, krótki tematu, o co chodzi, numer telefonu i adres mailowy do kontaktu. My się będziemy kontaktować i umawiać spotkania, tak jak to robiliśmy we Wrocławiu, w Poznaniu, nie robiliśmy jeszcze takiej akcji w Krakowie i myślę, że to jest dobry moment, żeby właśnie w Krakowie przeprowadzić takie rozmowy, także już z wyprzedzeniem to ogłaszam, że 8 będzie taka możliwość, także piszcie tutaj w wiadomościach na maila, który będzie podany w opisie filmu, jak i w komentarzu podwieszonym na tym kanale. Opis przypadku, Kraków i numer telefonu będzie odzwaniane na ten numer telefonu i będziemy spotkania umawiać tyle, ile będzie to konieczne. Myślę, że na pewno do środy między 8 a 10, między 8 a 10 na pewno, być może do 11 to przeciągniemy, czyli do czwartku, czyli między 8 a 11 będą te konsultacje tutaj udzielane, te informacje. Będziemy mieć laptopa, Mariusz będzie mógł <clears throat> zaprezentować, tak jak sobie zobaczycie zresztą w filmie, który będzie dodany w opisie tego materiału, jak i w komentarzu podwieszonym, o co dokładnie chodzi. Mariusz będzie miał, który się tym zajmuje od dłuższego czasu, tą odbudową organizmu właśnie naturalnymi metodami. Pokażę przypadki, tego jest setki, będzie mógł zadzwonić do istot, które miały z tym do czynienia, żeby wyraziły swoje zdanie, na jakiej zasadzie im to pomogło. Wszelkich informacji będziecie mogli mieć wszelkie informacje, ta informacja się ludziom należy, więc te informacje będą udzielane, także tak jak mówię, między 8 a 10 jesteśmy, albo też 11 w Krakowie do Waszej dyspozycji, także jeżeli macie zapotrzebowanie i macie na przykład kogoś w rodzinie, kto właśnie jest w takiej sytuacji, że chciałby sobie pomóc, chcecie komuś pomóc, tak jak tutaj w opisie jest napisane, ciężkie przypadki chorobowe i nie tylko, bo generalnie chodzi o odbudowę organizmu, produkt również ma działanie takie odmładzające, bo takie było główne założenie jego, ale też właśnie powoduje szeroko rozumianą odbudowę organizmu, więc jeżeli chcecie uzyskać informacje na temat naturalnych metod odbudowy organizmu, które nie powodują żadnych skutków ubocznych i nie są niebezpieczne dla zdrowia, no to zapraszamy do pisania maili. Za chwilę zaktualizuję opis pod filmem, jak i w komentarzu podwieszonym zamieszczę informacje, więc proszę się kontaktować. Nie miałem w ogóle w tym momencie na myśli, żeby tutaj na ten temat nagrywać, ale tak popłynęło samo, więc może to nie przypadek, także zostawiam wszelkie informacje pod materiałem w opisie filmu, jak i w komentarzu podwieszonym i proszę się kontaktować. Pozdrawiam serdecznie. Między 8, tak jak powiedziałem, a 10, być może do 11 w Krakowie będziemy te spotkania organizować jedno po drugim, także proszę już teraz pisać właśnie maile, tak jak to było w przypadku Wrocławia, Poznania i my już będziemy synchronizować, umawiać spotkania, odzwaniać i, że tak powiem, ogarniać temat. Także zdrawiam serdecznie, do zobaczenia. Piszcie maile i będziemy odzwaniać i dostaniecie wszelkie informacje razem z materiałami dowodowymi, pokazującymi i relacjami ludzi autentycznymi. Ja też jeździłem na konferencje, także żeby sprawdzić wiarygodność tego właśnie preparatu. I również będzie zamieszczony film, taki pierwszy, który ja nagrałem na ten temat, że będziecie już wtedy wiedzieli, o co dokładnie w tym chodzi. Zdrawiam serdecznie.